Dobry, dzień dobry. Oj, dajcie
Witamy się z wami w niedzielne popołudnie prosto sprzed karetki z kawką.
kubki w dłoń. Nie mamy pojęcia, czy ktoś dzisiaj będzie tutaj z nami, bo live tradycyjnie wyszedł spontaniczny, także zobaczymy, czy ktoś tutaj będzie chciał dołączyć.
Ale tak jak,
Mamy nasz pierwszy kemping na wiosce.
tak jak zapowiadaliśmy ostatnio, jeżeli nie wyrobimy się z odcinkiem na niedzielę, to po prostu będziemy robić live'a. No i co by nie być gołosłownym, tak zrobiliśmy. Dzisiaj działaliśmy, mimo że to niedziela, to działaliśmy dość sporo, ale nie zdradzimy wam, co dzisiaj zrobiliśmy, dlatego że w środę na odcinku już będzie pokazane co nieco.
Tak, dlatego właśnie siedzimy teraz na zewnątrz, żeby wam nie zaspoilerować, co jest w środku lub czego nie ma w środku. Bo tak, dzisiaj poszły różne prace, takie dosyć duże, ale nie powiem wam jeszcze, o co tutaj chodzi. W środę będziecie mieć na pewno odcinek z tego, co tutaj się działo, a w następną środę będzie jeszcze jeden odcinek i zobaczycie wtedy, co naprawdę się wydarzyło w środku. <laughs>
No, podziałaliśmy dość sporo, rozjaśniło nam się dużo rzeczy, bo musieliśmy to przedyskutować po raz dziesiąty, bo zmiana koncepcji...
O, Kinga jest.
O, hej siostra!
Siema.
Yy, zmiana koncepcji nastąpiła po raz który?
<laughs>
Nie wiem, po raz dziesiąty?
Ciężko powiedzieć.
<laughs> U nas to jest po prostu cały czas, cały czas jest jakby...
Cały czas jest zmiana koncepcji.
Szukamy też inspiracji.
Wow.
Znaleźliśmy, nie ukrywamy, kilka projektów, które gdzieś tam nas zainspirowały, nie jeden do jednego, bo, bo my już mieliśmy jakąś wizję, ale dodatkowo...
Mhm. O, i też bardzo chcielibyśmy podziękować panu, który nam pod odcinkiem ostatnim podesłał też link właśnie do inspirującego wnętrza i do inspirującego zewnętrza karetki, bo naprawdę bardzo fajnie ktoś ją przerobił, para w sumie też, która gdzieś podróżuje kamperem. Także bardzo fajnie to wszystko w środku wygląda i troszkę żeśmy się zainspirowali, przemyśleliśmy też pewne rzeczy i to wnętrze będzie zupełnie inaczej wyglądać jak to, co opowiadaliśmy wam chociażby w pierwszym odcinku.
No i tak, ale główne założenia i tak zostają takie, jak mieliśmy, tylko po prostu cały czas to analizujemy, przemyślamy, przemierzamy i w te, i we w te, i tak, i ustawiamy sobie, wiecie, wizualizację robimy typu, nie wiem, postawimy karton, żeby, żeby akurat mieć, że dotąd będzie to, aha, dobra, no ale jak tak zrobimy, to nie zamkniemy drzwi, no i takie, wiecie, kombinacje, no bo to człowiek na co dzień nie robi takich rzeczy.
No.
Ja w ogóle z wyobraźnią przestrzenną mam trochę na bakier.
Hmm.
Bardziej wolę to przeliczyć. Jak widzę na centymetrach, no to wtedy wiem, a tak to jest takie, wiecie, cześć, hej, ho, ahoj konkretniej.
Cześć Grażyna.
<laughs> Trochę mamy źle tą kamerę. Wiecie co, za daleko, bo nie widzimy, co jest.
A tu ktoś napisał, ale nie wiem, co to jest napisane.
No właśnie, ja na chwilę,
Wow, mamy taki stoliczek, że on się troszkę tutaj nam buja.
na chwilę wyjdę, dam bliżej po prostu.
Mówisz, że źle? Bo my mamy za daleko i nie widzimy do końca, co wy piszecie do nas nawet. O, tak, no teraz widać.
Teraz czy nas będzie widać?
Jest trochę lepiej.
Trochę lepiej?
Tak.
O.
No, ale pozdrawiamy też serdecznie yy, i, i pana, którego nie mogę rozczytać.
Nie wiem, nie znamy. To jest prawdopodobnie chyba po ukraińsku napisane, a my nie znamy. No niestety, ale pozdrawiamy. Widzę, widzimy, flagi są nasze, więc... No i tak wiecie, działamy, działamy. Trochę nam czasu brakuje, ale to nic, no kurczę, no.
No ile, ile mamy czasu, tyle tak naprawdę przyjeżdżamy, żeby coś podziałać, porobić. Tak to jest, już opowiadaliśmy w poprzednim live'ie, że jeżeli jest też tej pracy dużo, wiecie, my jednak pracujemy, no mamy, mamy swoje działalności, nad którymi musimy mieć pieczę non-stop, musimy cały czas być praktycznie w pracy, dlatego no tak to też jest, że tego czasu nie ma za wiele, musimy doglądać naszych biznesów. <laughs>
Ale fajnie, bo fajnie, bo jest duży odzew z waszej strony, dużo nam podpowiadacie, doradzacie, gdzieś tam ktoś ma jakiś pomysł, podrzuca.
No to jest fajne.
Tak samo na TikToku wrzucamy i no i na shortsy koniecznie zaglądajcie, bo też wrzucamy.
O, zapraszamy też właśnie, tak, zapraszamy Was na shortsy, bo na przykład będą tam się też pojawiać takie różne, powiedzmy, przebitki z tego, co się działo w środku, chociażby dzisiaj, bo dzisiaj naprawdę poszły bardzo duże postępy i będą tam takie przebiteczki, gdzie będzie dokładnie <laughs> zaprezentowane, jak doszło do jakiejś tam, do jakiegoś demontażu i tak dalej. Nie zdradzając. Cześć!
Chyba ktoś się z nami wita.
<laughs> Hej!
Witamy serdecznie. No i mówię, naprawdę, jak macie jakieś pomysły, to nie ma złych pomysłów, więc śmiało piszcie, bo my, my sobie naprawdę wszystko, nie wiem, no po...
Tutaj, no nie wiem, o co tam chodzi, ale chodzi o jakieś tematy religijne, to my tak nie gadamy o takich, nie gadamy o takich tematach tutaj.
nie będziemy się tutaj, wiecie, co to nam tu wszystkimi tymi, no dobrze, no, nie rozumiemy, ale...
Dobra, nie wiemy, o co chodzi, ale dobra. Nieważne, nieważne, słuchajcie. Ym, tak, bo na pewno jeszcze będą nas oglądać ludzie, którzy są jakby z nami tutaj w procesie przebudowy tej całej naszej karetki, więc może mówmy po prostu o tym, co jeszcze dzisiaj udało nam się tutaj zrobić.
Hej Rafał. No nie możemy wam zdradzić, ale demontaż trwa, bo na razie jesteśmy na etapie, że chcemy zdemontować wszystko, co jest nam na pewno niepotrzebne w tym momencie.
Demontaż trwa. Mhm.
Dostaliśmy, mogę wam powiedzieć, dostaliśmy się do głównej wiązki elektrycznej.
Tam cały pęk przewodów jest. No i teraz trzeba będzie jeszcze zdemontować trochę.
Tak, tych przewodów jest też bardzo dużo i wiecie, musimy uważać, żeby tak naprawdę niczego nie naruszyć, bo my też nie wiemy do końca, do czego są wszystkie te przewody, bo tutaj były przewożone różne sprzęty, i jakiś defibrylator na przykład i coś tam do tlenu, ta pompa infuzyjna, więc no, no trzeba to po prostu wszystko sobie obczaić i, i zobaczyć, żeby po pierwsze czegoś nie uszkodzić, po drugie, żeby na przykład nie obciąć sobie jakichś kabli, które mogłyby okazać się dla nas przydatne.
Jakieś ssaki, jakieś pompy, no. No, a musimy...
<laughs> Co, cieszę się, że tu co chwilę jakiś inny język, nie?
Tak, mu- musimy krok po kroku po prostu je wybebeszyć wszystko, żeby mieć wszystkie wiązki na wierzchu.
Mhm.
Tutaj jeden pan nam napisał na maila mnóstwo przydatnych informacji, za to serdecznie dziękujemy.
Tak, bardzo też dziękujemy, bo to jest naprawdę super pomocne. Raz, że pan e, nie tylko opisał, ale też wysłał zdjęcia, jakieś e, nagrania, więc dla nas to jest bardzo przydatne.
Nagrania, wszystko zwizualizował, no.
My naprawdę korzystamy z takich informacji, e, inspirujemy się wami, bo no, jesteśmy osobami, które się nie do końca na tym znają, a próbują.
O, pan Rafał pyta, tak, kupiliśmy, kupiliśmy Mercedesa Sprintera, konkretnie karetkę pogotowia, no i przerabiamy ją na kampera.
Mhm.
No na razie jesteśmy na etapie wypruwania wszystkiego, co zbędne, wyrzucania, rozbierania, no i musimy, jak już nam się uda wszystko, co zbędne, wyrzucić, wtedy pojechać na wagę, zważyć ten samochód, żebyśmy wiedzieli w ogóle, jakimi kilogramami my dysponujemy.
Mhm.
Żeby nie było, wiecie, później niespodzianki, no bo jak przekroczymy trzy i pół tony, to będzie klops. I to nie mały klops.
Tak, a mamy w planach właśnie taką zabudowę, no mniej więcej, no chcielibyśmy Wam w kolejnych odcinkach opowiedzieć, co tam w tej zabudowie będzie, ale musimy wiedzieć, czy na pewno możemy sobie na to pozwolić, żeby nie było, że właśnie trzy i pół tony zostanie przekroczone.
Nie jesteśmy na pan. No to dobrze, jak nie jesteśmy na pan, no to, to tym bardziej.
Cześć, jestem nowy, cześć, cześć, witamy sprzed naszej kaletki.
Cześć, witamy.
I to nie jest seplenienie.
I Rafał Natura. No to dobrze. To Wojtek i Paula, jest i Rafał, więc witamy. Ahoj.
Bardzo nam miło.
Nie, naprawdę, mamy, no jest, jest roboty mnóstwo. Pogoda dzisiaj jest naprawdę pięknie, jest pięć stopni, nie pada.
Mhm. Tak, no bo jak przyjeżdżaliśmy wcześniej, no to były momenty, że był jeden stopień i gdyby nie tato Wojtka też poratował nas takim małym, przenośnym grzejniczkiem, który stoi tutaj w środku naszej karetki, no to byłoby ciężko tak naprawdę, bo było <laughs> bardzo zimno.
No mamy to szczęście, że rodzice mają podwórko, że do, tutaj zaopatrują nas w prąd, kawę, wszystko, wiecie, no narzędzia, no
Że mamy tak, że sprzęty i tak dalej, no nie wyobrażam sobie, wiecie, my mieszkamy w blokowisku, gdyby tam trzymać y, ten samochód gdzieś pod blokiem i pracować tam, no nie, nie szłoby, dlatego...
jakbyśmy to wycinali pod blokiem, to by nas sąsiedzi spalili z tym chyba razem, by nas wystawili szybciutko.
Mm. Oj, oj, to już by tak.
<laughs> Wcale się nie dziwię, bo to hałasu robi co niemiara, no ale wiecie, no pomoc płynie do nas z każdej ze stron.
No bardzo dużo hałas. Cześć, Darek.
Witamy. Dostajemy mnóstwo informacji. Oczywiście jakbyście się zastanawiali, jakie jest najczęstsze pytanie, które się pojawia na wszystkich filmach, na wszystkich tych, to ile duchów mieszka w tej karetce, ewentualnie ile osób tam zmarło.
Mhm, mhm. Tak.
Więc tego nie wiemy, jak się dowiemy, obiecujemy, że damy znać.
No tak.
Możemy powiedzieć, że karetka była w pogotowiu wodnym, więc tak naprawdę no ciężko powiedzieć, no ale to nieistotne, bo no ale to jest najczęściej zadawane pytanie, więc chciałbym, abyście wiedzieli, jak to wygląda.
Mhm. Ale jeśli okaże się, że ktoś tutaj mieszka, no to na pewno nie omieszkamy nagrać o tym filmu.
No tak, i czy zależy, czy mówi po niemiecku, czy po polsku, bo jak po niemiecku, no to będzie większy problem, no ale, ale jakoś to ogarniemy.
O! Nie znamy, nie, nie znamy tego języka. Ja nic w ogóle nie, nie znam.
Do you know Russia? Nie, my z Rosją nie mamy, wiemy gdzie leży na mapie, jest, że jest to nasz sąsiad i tyle, na tym kończymy ten wywód. Yy, co ja chciałem mówić? Mm, no, że jakbyście się, jak ktoś jest nowy, to ten pojazd ma na imię Kaletka.
Mhm.
To nie jest, że my mamy wadę wymowy, tudzież przedrzeźniamy kogoś, tylko po prostu jeżeli nie wiecie, skąd się to wzięło, proponuję wrócić do pierwszego odcinka z serii karetkowej, tam jest wszystko wyjaśnione.
Tak, tam dokładnie wyjaśniliśmy, dlaczego w ogóle auto się nazywa tak, a nie inaczej. No, duża, duża historia za tym się kryje i taka śmieszna trochę.
No i zacząłem mówić o tej pomocy właśnie, o tych informacjach.
Mm?
Tutaj wujek nam porzucił podłogę, tutaj drugi wujek pożyczył nam narzędzia, tutaj rodzice, mama darła naklejki, tato tutaj, Pauli tato też tu wszyscy się deklarują, tylko wiadomo, no z czasem się wszystko rozbija, ale wierzymy, że
Tak. No ale też trafiliśmy na taką w sumie porę roku, bo wiecie, zaczyna się właśnie robić zimno, też nie ukrywajmy, że nie każdemu chce się z tego domu wychodzić, bo naprawdę wystarczy się tu chwilę zakręcić, dziesięć minut i człowiek jest już lodowaty, więc większość prac no, w tym momencie przeprowadzamy tam w środku, w środku, przy grzejniku.
przy grzejniku. <laughs>
No, a jakieś takie zewnętrzne rzeczy, no to już po prostu będziemy robić, kiedy będzie trochę cieplej, kiedy zrobimy sobie miejsce też na chociażby jakieś malowanie i tak dalej, bo też to jest w planie. Ale roboty jest naprawdę bardzo dużo, ale podoba nam się.
Tutaj Rafał pyta, kiedy planujemy ukończyć dom na kółkach. Powiem Ci, że nie planujemy.
Hmm.
U nas w życiu się nic nie planuje. Tak jak decyzja o zakupie tego samochodu zapadła, no tak naprawdę, no i dlatego w Halloween goniliśmy przed wszystkimi świętymi jeszcze.
Spontan to był, to był spontan. I to też był przypadek, że akurat w Halloween i akurat karetkę.
No, także to u nas naprawdę no nie możemy, bo, bo my tu przyjeżdżamy, tak samo z nikim się nie umawiamy na żadne prace, dlatego że my nie mamy jakiegoś konkretnego czasu, dlatego że Z naszą pracą, jak wiecie, pracując online, niestety bywa różnie.
Mhm.
Czasami jest tak, że nie spodziewamy się, że będzie trochę luźniejszy dzień, a czasami planujemy, że będzie luźniejszy, a okazuje się, że tak jak w zeszłym tygodniu, nie, no w tym tygodniu, przez cały tydzień nie mieliśmy kiedy przyjechać, dopiero sobota, niedziela.
Tak. No bo tak byliśmy po prostu zawaleni pracą. Czasem jest tak, że klienci nam na przykład napiszą w sobotę i w niedzielę i też musimy poświęcać dużo czasu, ale ile go mamy, to, to przyjeżdżamy i, i próbujemy coś tutaj działać, bo też nam się to podoba. Bo wiecie, my mamy...
<laughs> Dziękujemy, bardzo nas to cieszy.
Bardzo nam miło. Ale też to jest nasza taka wspólna zajawka, jeśli chodzi, bo, bo to nie jest też tak, że my grzebiemy przy tym aucie, bo tak nam się zamarzyło. No może poniekąd tak, ale też planujemy podróżować trochę tym samochodem. No jeśli tutaj pierwszy raz jesteście, no to może z nazwy chociaż trochę wynika, że my podróżować lubimy. My lubimy podróżować i też ostatnio spędziliśmy w Azji Południowo-Wschodniej, ale też tam kawałeczek dalej dziewięć miesięcy.
Tak co do dnia.
dziewięć miesięcy, co do dnia, naprawdę. I, i stwierdziliśmy, że sporo państw tych zwiedziliśmy wokół, ale nie za dużo zwiedzamy tutaj. No i, i tak postanowiliśmy sobie, że fajnie by było, żeby pokręcić się trochę po Europie, może gdzieś tutaj dalej. I po pierwsze, skoro mamy możliwość, żeby właśnie pracować sobie zdalnie, to może, żeby jakoś połączyć zwiedzanie plus pracę, plus to, że niekoniecznie chcemy wracać co chwilę też do domu, jak to najczęściej z naszymi podróżami takimi tutaj europejskimi, można by powiedzieć, było. Stąd właśnie ten pomysł na, na to, żeby kupić jakieś auto, tylko że nie wiedzieliśmy, że akurat na karetkę padnie.
No i no szukaliśmy busa ogólnie, szukaliśmy busa, różne, przeglądaliśmy takie, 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 ale tak naprawdę albo budżet nam nie pozwalał, albo były tak zarżnięte, że po prostu no młodszy od tego o dziesięć lat, a ardza do połowy drzwi na przykład.
Mhm.
No albo na przykład dwa dwa litra silnik w dieslu, Mercedesa osiemdziesiąt koni, no to to nie jedzie, no kurczaki, no nie chcę to jechać. A znowu te...
Tak, a tutaj właśnie wbrew, wbrew pozorom tutaj jest dosyć fajna moc, jak na takie no już leciwe dość auto.
O, do Kopenhagi. Jak, jak się uda nam dojechać?
O, nie byliśmy, bardzo byśmy chcieli.
W ogóle, jeżeli kogoś zastanawia, dlaczego tu byliśmy dziewięć miesięcy w Azji, a, a Europa nam jest tak, no wiadomo, byliśmy tam ileś razy we Włoszech, tu gdzieś byliśmy w Chorwacji, yy, na hiszpańskich wyspach i tak dalej, ale głównym problemem są ceny. I to chodzi głównie o ceny noclegów, bo tak naprawdę no to jest największy koszt.
Mhm. No tak. Teraz mamy takie właśnie porównanie, no nie powinniśmy, ale zawsze porównujemy jakoś tak do tych kosztów, które ponosiliśmy w Azji. Że tam jednak, wiecie, za, no dało się przeżyć za niewielkie pieniądze i te noclegi też były dość tanie, więc Chcemy to trochę zrównoważyć, ale zależy nam też na tym, żeby właśnie zobaczyć, co tutaj jest wokół, zanim na przykład wyruszymy na kolejny kontynent.
Dokładnie.
Tak, tak nam się zamarzyło.
Tak dla przykładu, zobaczcie, dla dwóch osób we Włoszech tania kwatera to jest w granicach dwieście złotych za noc, powiedzmy na dziesięć dni wyjazd, tak? Mamy dwa tysiące złotych za samą kwaterę. Do tego trzeba dolecieć, tudzież dojechać.
Mhm.
Do tego, jeżeli lecimy, no to trzeba by było samochód albo komunikację miejską i tak dalej. No to za dwa tysiące złotych, ropa jest w granicach sześciu złotych chyba, liczmy nawet siedem, no bo tam po cenach euro, no to, to mamy prawie trzysta litrów ropy za dwa tysiące złotych, a za trzysta litrów to my, to myślę, że zrobimy spokojnie, ile to by było?
Mhm.
dziesięć litrów spalanie, sto litrów, tysiąc, no to trzy tysiące kilometrów mamy. No to spokojnie można objechać Włochy, wrócić i jeszcze jakby w tej cenie mamy noclegi, nie?
Mhm. Tak, tak. Dokładnie, to już byli, oj, kawał, kawał Europy można było przejechać.
No i swoją kuchnię będziemy mieli, więc tak naprawdę no...
Tej se- No i jeszcze, no właśnie chciałam, właśnie też to chciałam powiedzieć, że yy, o tyle u nas jest powiedzmy problem, nie problem z tą pracą, bo tak jak zwiedzaliśmy Europę powiedzmy z doskoku troszkę, czyli wylatywaliśmy na te cztery czy tam pięć dni, zależy jak się loty trafiały, no bo też najczęściej yy, po prostu staramy się podróżować, żeby było jak najtaniej, w sensie wstrzelić się w tanie loty, no bo mamy też taką możliwość, ale zawsze wiązało się to z tym, że albo musieliśmy no po prostu nie pracować przez te powiedzmy cztery pięć dni, a dla nas to niestety wiąże się to z niezarabianiem, bo każdy dzień, kiedy no my nie pracujemy, to po prostu nie zarabiamy pieniędzy.
No i pracując. Więc i tak braliśmy komputery, więc w tym jeszcze czasie...
Yy, tak, i tak braliśmy, no właśnie, i tak braliśmy komputery i tak na przykład robiliśmy, że od rana tam powiedzmy do wieczora było zwiedzanie, a wieczorem siedzieliśmy i pracowaliśmy, więc sen też słaby, no i chcieliśmy to no jakoś pogodzić po prostu.
No i trochę nam żal było teraz, na przykład jak patrzymy i mówię, no na tydzień czasu byśmy polecieli, czy na dziesięć dni.
Tak.
No ale to trzeba wydać kilka tysięcy złotych do...
Mhm.
No co z tego, że loty kupimy na przykład do Włoch za sto złotych, powiedzmy trzysta złotych za dwie osoby w dwie strony.
Tak. Gdzie wracając znowu do tej Azji za kilka tysięcy, to, to po prostu wyżywaliśmy spokojnie przez cały miesiąc gdzieś na przykład.
No, no.
Czy w, czy w Japonii byliśmy, Tajwan, Korea, Filipiny, Tajlandia, no, no tak to, tak to było.
A mając Tajlandia, no przecież kurczę. Tam znowu to tak naprawdę tylko ten bilet kosztuje najwięcej.
No bilet tak.
No, no ale jak już jesteście, dlatego myśmy dziewięć miesięcy się kręcili, bo tak z pracą tutaj troszkę, tu troszkę, tu troszkę.
Mhm. Tak, no trzeba było gdzieś zakotwiczać, żeby też pracować i żeby, żeby nam starczało też pieniędzy na, na cały ten wylot.
No, ale tu jak sobie ruszymy w Europę, najpierw w Polsce musimy się pokręcić, Mamy kilka rejonów, takie jak Bieszczady, Mazury, Suwalszczyzna, nasze Podlasie ukochane.
Mhm. Tak. No właśnie to jest, to, to jest też takie, że nam się marzy po prostu, żeby tutaj pozwiedzać, bo, bo chcielibyśmy zobaczyć tak naprawdę, co, czym się otaczamy, co nas otacza. Chcielibyśmy wrócić na Podlasie, bo Podlasie, szczerze mówiąc, <laughs> bardziej nas zachwyciło Podlasie na przykład jak, nie wiem, jak Korea Południowa.
Sztos. Cud, bajeczka, rewelacja. <laughs> No, dokładnie.
Naprawdę, Podlasie, jeśli jeszcze nie byliście, to polecamy bardzo, bo przepiękne miejsce, naprawdę. My na pewno wrócimy, na sto procent.
Petarda.
Jeden chyba z takich pierwszych kierunków to będzie.
Góry polskie. No tak, no my uwielbiamy, no tu naj...
Tak, kurczę, piękne.
my tak naprawdę jesteśmy tu z Dolnego Śląska, my tutaj do Karpacza, no w Karkonosze to mamy tam półtora godzinki jazdy.
Mhm. Ale i góry Sowie, nie? Przepiękne.
Góry sobie w ogóle bardzo lubimy, mimo że to tam pagórki bardziej są, no ale, ale piękne są, no.
Mhm. Pagórki, ale, ale pięknie tam jest. Okolice właśnie zalewu, tutaj Sosnówka też są prze, przepiękne. Góry Stołowe mamy bardzo blisko.
No po czeskiej stronie też są piękne góry, no nie polskie, ale, ale do podziału.
Tam Szczeliniec. Mhm. Beskidy, o.
No dokładnie, no i ja jako dzieciak byłem, w, znaczy nastolatek byłem w Bieszczadach, Paula nie miała okazji, więc no trzeba to nadrobić, no.
Tak. Mm-mm.
Co prawda dalej nastolatka, no ale, <laughs> ale, ale jeszcze się nie wybraliśmy, tak jak do Podlasia, no pierwszy raz byliśmy w tym roku na Podlasiu, jest seria odcinków z tego, no my byliśmy zachwyceni, naprawdę.
Bardzo chcę. Już nie. Mhm. Ale to bardzo, bardzo dobrze wspominamy Podlasie. Przepięknie było.
A jakie smaczne.
Uuu.
Uuu.
<laughs> Się rozmarzyli.
A my w ogóle głodni, bo nie było czasu nic zjeść właśnie, a jest godzina szesnasta, a my od wczoraj nie jedliśmy, także kawę pijemy kolejną.
Tak, no. Tak, bo nas tutaj nasza kaletka wciągnęła.
Tak to jest, jak się wciągnie człowiek w robotę, to, to zapomina o jedzeniu, o wszystkim.
Mm. Ale fajnie nam miło leci czas i to też jest takie właśnie troszeczkę oderwanie y, sprzed tych monitorów. No, no, no widać po nas, <laughs> że my takie dwa noby internetowe.
Jeszcze żeby, jeszcze żeby było śmieszniej. E, daję suba.
A dziękujemy pięknie, ale miło.
Super! Bardzo nam miło.
Super, bardzo dziękujemy.
I chciałem powiedzieć, że przypomnieć, nie każdy nas obserwuje na co dzień, nie każdy nas śledzi. My jesteśmy totalni amatorzy, laiki. Także my tu się uczymy na wszystkiego tak naprawdę.
Tak. My, my, my na co dzień jesteśmy wrośnięci w komputery, naprawdę, nie owijając w bawełnę, ale jesteśmy wrośnięci po prostu w komputery.
Wow.
Tak wygląda nasz dzień, że wstajemy, ogarniamy się, siadamy do pracy, siedzimy przed tymi komputerami i tak zlatuje dzień, poza jakimiś zakupami i chyba że jesteśmy gdzieś w drodze, to wygląda też to zupełnie wtedy inaczej, bo za dnia staramy się zwiedzać, a wieczorem <laughs> pracujemy.
Tak. Więc rano, jeszcze fajnie w Azji było to fajne, że była różnica sześć siedem godzin do przodu, więc jak myśmy sobie wstali tam na przykład powiedzmy o dziewiątej rano, to w Polsce była godzina druga w nocy, trzecia w nocy, więc myśmy sobie na to, żeby jakby pozwiedzać, ogarnąć i tak dalej.
No. Mhm. Mhm.
I jak wracaliśmy na kwaterę pracować, to w Polsce dopiero ludzie tak naprawdę szli do pracy, ewentualnie się budzili.
Tak, dlatego no, różnie też bywało z pisaniem jakichś rzeczy, czy pisaniem maili nawet, chociażby trochę się mieliśmy, ale jakoś w sumie, wiesz co, nawet nie wiem, jak to się stało, że my daliśmy <laughs> radę.
Też się zdarzało, że nie wiem, było ciężko, no ale fajnie, no bo to jest zajawka.
Ale jakoś zobacz, ten dzień nie był wcale jakiś taki dłuższy, nie? Bo przecież mamy tyle samo godzin, ale jakoś udało się też nagrać chyba ponad sto, sto odcinków ponad wyszło.
Nie. Dzie- z dziewięćdziesiąt dziewięć czy sto? Chyba koło, no, z tej serii.
Ponad sto odcinków. Tak, jest cała, cała seria, bodajże nazwaliśmy ją Bez planów świat.
Tak, i
Także jest, jest tam ponad sto odcinków. Piesek chyba do domku chce wejść.
chyba tak.
Oj, zaraz otworzymy.
A my zaraz też się musimy zbierać, bo no właśnie, co do pracy, no to zaraz się zbieramy i też jedziemy do pracy. No jest godzina szesnasta gdzieś.
Tak, no około szesnastej, a zarobić trzeba na tą naszą karetkę, żeby miała paliwko.
No, no nic no. Chcieliśmy się, piesku cichutko.
<laughs>
Chcieliśmy, tak jak obiecaliśmy, no nie ma odcinka, więc zrobiliśmy tego live'a. Chcieliśmy wam powiedzieć, że jesteśmy, funkcjonujemy, nagrywamy, więc materiał na środę będzie, no bo Paula musi między pracą a pracą a karetką jeszcze to wszystko zmontować, więc
Tak. Zmontować, no. Dlatego właśnie tak się zdecydowaliśmy, żeby w niedzielę e, po prostu zastępczo, póki co, póki jeszcze ta robota trwa, póki nie jesteśmy jeszcze w trasie, żeby robić dla was jakieś takie spontaniczne e, live. Odcinek w środę będzie i też będzie, a jeśli nie wyrobiłabym się z montażem na niedzielę z odcinkiem, to po prostu zrobimy live'a tak jak dziś i tak jak ostatnio.
i zapiszemy go oczywiście, bo my tu nie mamy, wiecie, jakichś tam problemów, żeby nie zapisywać, że, że się rozmijamy z prawdą czy coś, no po prostu mówimy tak jak jest i zresztą każdy, kto nas dłużej ogląda, wie, że, że nie o to chodzi u nas i
Mhm. Nie, nie, tak jak jest, no. Tak. Ale się piesek awanturuje, bo zimno.
no nic, kochani, kończymy tego live'a.
<laughs>
Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie śmiało w komentarzach, czy pod tym live'em, czy...
Jesteśmy. Tak, my czytamy komentarze, my odpisujemy na komentarze, bardzo chętnie też rozmawiamy i jesteśmy otwarci ogólnie. Tak.
No to co, do zobaczenia na kolejnym live'ie. Nie zapominajcie, że w środę będzie odcinek. Do zobaczenia, ahoj!
Tak. Cześć.